Witam po zimowej przerwie. W końcu coś się zacznie dziać. Nawozy co prawda już rozsiane. Mamy dzisiaj trzeciego marca. Będziemy się szykować do siewu łubinu i do siewu owsa jarego. No i na razie będziemy... Wychodzi na to, że dzisiaj muszę do wieczora zasiać łubin żółty, gdyż ziomek, który miał mi opryskać, bo on tam przy okazji sobie groch ma pryskać, właśnie po, po, pośpieszył się już pierwszego marca sobie zasiał. No i wychodzi na to, że się muszę sprężać, żeby dzisiaj to zrobić. Mam godzinę tam po dziewiątej. Myślę, że to ogarnięcie sześćdziesiąt arów, tylko że muszę... Na razie muszę zrobić jeszcze taki myk, te bruzdy, które narobiłem na, jeś na jesieni, muszę sobie porównać, bo no ciągnik mi się prędzej w nich wywróci. To jest fajne w tej talerzówce. Nie wiem, czy tego nie zgubię, ale... Nie no, zgubię na pewno, bo to nie może tak być. Dobra, cięcie, bo telefon mam. Dobra, <clears throat> teleportacja. Dla was to była jedna klatka, dla mnie to była godzina. Telefon, trzeba było pojechać, wrócić. Dobra, jesteśmy. Tak to rozwiązałem. Spróbuję podjechać. Zawsze pamiętam, jak nie było tej belki w poprzedniej talerzówce, ale to było przesrane podjechać pod to. Teraz oczywiście, jeśli za pierwszym razem się uda podjechać. No dawaj, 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 nie rób wstydu. A, przesunęło się. <laughs> Dobra, wstyd i hańba. Nie udało się za pierwszym razem. Celuję, celuję, ale... Czemu się to przesuwa? Co tam kurwa się dzieje? Wydaje się, że jest spoko. Ja podjeżdżam, a to się przesuwa w bok. O, i teraz znowu. Heh.
Pięknie. Dobra, za trzecim razem. Ale przynajmniej nie trzeba się mocować. Pamiętam zawsze, jak była ta talerzówka, nie było tej belki, no to je kurna, to ciężko było przesunąć. Weź skąd dziamać, no. Czemu tak dziamiesz? A tak to pyk, cyk, jest. Normalnie nawet cięgno było pod talerzówkę. Nie, bo to pod, pod, pod pługiem chyba było ostatnio. Co na jesieni. To jest bardzo podobne ustawienie jak pod talerzówkę tak naprawdę, więc. To jest w ogóle ciekawe w tym Zetorze, że ja muszę mieć dwa cięgna. Do, do tego i do pługa potrzebuję krótkie cięgno, a na przykład jak chcę brony założyć, no to muszę sobie długie cięgno założyć, założyć, bo to absolutnie mi nie sięga. A tu to długie cięgno jest za długie i nie mam wtedy regulacji. No także nie wiem czemu tak jest, ale tak jest. Dobra, wszystko, wszystko. Podnosimy. Wysokość. O, teoretycznie to jest dobre już do uprawiania. Jesteśmy już na polu. Ja zastanawiam właśnie, jak rozgryźć tą dziurę. Czy nie zrobić najpierw raz z jednej, raz z drugiej, albo raz środkiem. Się zastanawiam, która wersja będzie lepsza. To spróbujemy na bok. Na jeden bok spróbujemy. No tak. Zobacz, jak to w ogóle będzie szło. Bo... Kurwa, człowiek się odzwyczaił całkowicie. Nie wiem, może ma to sens. Jakbym bardziej się w tamtą stronę przytulił. No pochył jest niewąski. Ale raczej nie przewrócę się. Ciekawe, bo tam, tam patrzyłem później nogami, że teoretycznie jest najbardziej tak grząsko, więc jeśli tam pojadę, to wszędzie pojadę. No wszędzie pojadę, kurka, to jest. Jest tu wilgoć, ale to nie jest to, co tu zawsze było każdego roku. O tu Powinna teraz trzeciego marca woda stać. Zawsze każdego roku tutaj woda stała. O! O! Delikatnie się grzebie. Ale to tak bardzo delikatnie. O! <laughs> No kamerka tego nie odda, <laughs> jaki tu jest przechył. Ja sobie <laughs> foteczkę zrobię. Będzie na miniaturkę. <laughs> Nie, tutaj się nic nie dzieje. Oto jak teraz pojadę tak, wrócę się z powrotem, potem środkiem przepierdzielę i to tak zostawię na razie. Później jak drugi raz będę uprawiał, to jeszcze raz to się wygłaska i powinno... Kurna, nie mogę wejść. <laughs> No kamerka tego nie odda, jak bardzo jestem tutaj przechylony. Bo jestem mocno przechylony. Dobra, rozsiewacz podczepiony. Zetor odpoczywa z talerzówką. Na razie bruzdy są wszystkie ładnie przygłaskane. E, co? Będziemy siali pod łubin typowo fosforowy fosdar i sól potasową. Nie będzie tam żadnego azotu. Nie ma w planie. Będę tam i tak w ciąg jechał razem z owsem, będę to wszystko rozsiewał i uprawiał. O, tam wszystko jest w jednym kawałku praktycznie, więc półtora hektara. Myślę, że jak sypnę dwieście fosdaru i dwieście soli potasowej na, na półtora hektara, no to wyjdzie mi no trochę lepsza norma. No i tam, tam i tak są troszeczkę braki w fosforze i w potasie, więc dobrze będzie to trochę wzbogacić. No i później salmak, potem dwieście kilo tam pójdzie na sam, same dziewięćdziesiąt arów, e, same dziewięćdziesiąt arów e, owsu. No i tyle. I uprawiamy wszystko wzdłuż, a, a łubin siedzimy. Jeśli dobrze pójdzie, <laughs> jeśli się wyrobię, to jeszcze dzisiaj uda się za, zasiać łubin. Od razu będę z betoniarki sypał, zaprawiał od razu w siewnik i heja. Tylko że będę sobie plan, plan jest taki, żeby zrobić sobie próbkę niezaprawianego łubinu i bez nitraginy. No tutaj jest nitragina. Nie będę, za, wezmę wsypię, nie wiem, tam z pół worka, mam takie pół worka, tam gdzieś stoi, z dwadzieścia trzydzieści kilogramów. Przejadę dwa przejazdy obok siebie i wrócę do domu, zasypię później zaprawionym i zobaczę, czy jest jakaś różnica. O, tak. Trochę się już wczułem w te wszystkie eksperymenty, także myślę, że coś kolejnego wymyślę sobie jeszcze. Z owsem też coś sobie wymyśliłem, też, też zrobię wersję zaprawianą i niezaprawianą, więc też będę miał porównanie, takie próbki będę robił sobie. Dobra, no, działamy w temacie. Dobra, pozdar wysiany, już sobie za... nagram ustawienie, jakie to było zrobione, bo starczyło po prostu perfekt.
Dobra, jedziemy po sól potasową. No, sól potasowa też się udała. Oh. Nie wiem, w sumie chyba sól potasowa i, i ten, i ten fosdar na tym samym ustawieniu. Znaczy, że granulacja bardzo podobna. Oh, I tak, dlaczego ja tego nie mieszałem w jednym rozsiewaczu? Dlatego, że to było dwieście dwieście kilo, jakby, jakby ktoś takie dziwne pytanie zadawał. Więc czterysta kilo i tak bym nie wziął ten rozsiewacz. No ale jest. Patrzę, że wszystko chyba tak równo jest rozrzucone. Wieje trochę dzisiaj. Na tym przejeździe niestety troszeczkę jest mokrawo. Lekko się kopał. Kopała trzydziecha. No. A myślę, że agregat ten, talerzówka przejdzie. Momentalnie to przesuszy, później przy siewie powinno być ok. Nie siadłem, no to musiałbym naprawdę to się postarać, żeby tu siąść. Nie było źle, ale ładnie, równiutko jest porzucane. Yy, co? Jedno ciekawe, jakby ktoś się zastanawiał, jak taki lejek zrobić, żeby sypał, na, sypał wszędzie, a nie tylko po bokach. Bo niektórzy mają problem z tymi lejkami. Eee, tak mówił, tak, tak pisali przynajmniej do mnie, jak ja to ustawiam. U mnie tak naprawdę <laughs> dopiero w tym roku wpadłem na genialny pomysł, żeby coś pobawić się z łopatkami. Wcześniej nie zwracałem na to uwagi, no siało się, to się siało, nie? Ale w, tutaj są dziury. I te dwie łopatki są na te dziury, a te, ta łopatka jest przesunięta na środkową dziurę, dzięki czemu nie dorzuca. Bo tu rzuca po prostu dalej, w tą stronę, a tu tak jakby nie dorzuca i sypie z tyłu za rozsiewaczem. Także dzięki temu zresztą będę widział później na zbożu, czy faktycznie moje rozwiązanie, czy faktycznie to rozwiązanie ma sens. Później będzie widać na zbożu, jak rozsiałem nawóz, ale z tego co widziałem, to leci po prostu wszędzie, jednakowo. Więc powinno być ok. No, dobra, jedziemy, trochę to opłuczemy. Jadę, uprawiam, jeszcze może spróbujemy to dzisiaj zasiać. No, to jest komfort posiadania dwóch ciągników. Rozsiewacz postawiony, od razu drugi sprzęt podczepiony, siadam, jadę i za chwilę jestem z powrotem na polu. Dzisiaj uprawimy tylko pod łubin. Stwierdziłem, że dzisiaj chcę ten łubin zasiać, bo nie wiem, o której jutro chcę pryskać. Więc wolę mieć to na jutro już gotowe. A już jutro to sobie podczepię z powrotem do trzydziestki, rozsiewacz, siewnik odstawię. Rozsieję sobie nawozy już wszędzie, gdzie mają być. No i wtedy już po prostu tylko będzie tamten przy siewniku, ten przy agregacie i będę sobie tak na zmianę jeździł, uprawiał i siał. Żeby tam jakoś mocno nie... Przy... Chociaż nie, to jest spora, spora wilgoć tak naprawdę, więc nie sądzę, żeby tutaj jakoś mocno się przesuszyło to wszystko. Dobra, przestawiamy teraz talerzówkę. Gdyż iż Powinno być ustawione właśnie na tym środkowej dziurze, tylko widzę, że dziura zatkana. Będzie wydłubać czymś. Nie, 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 nie uprawiam na takim agresywnym talerzu, na agresywnym ustawieniu talerza, dlatego że to później strasznie się wszystko tak przypierdziela. To tylko chodzi o to, żeby to spulchnić. Nie, śrubokrętem będę się czymś. No, śrubokręt. Tylko chodzi o to, żeby to spulchnić. Fajnie w tamtym roku sobie ustawiłem właśnie na te środkowe dziury. Zrobiło robotę. Zdało się. Jest na wylot, nie ma jak przelecieć. To byłaś mało kręcona. No i pyk. Dobra. Stawiamy. Jedziemy. O, i to jest najgorsze miejsce. Bardzo ładnie wychodzi, że nie będę jechał po tych śladach trzydziestki. A nie? Ściągnęło mnie. Nie było szans. Grzebie się, grzebie, ale idzie. A kurwa. A ode mnie ściągnęło. To jest jedyny punkt na tym polu, gdzie może być jakiś problem. Ale to takie coś to jest pryszcz.
Dobra, pole uprawione. Nie powiem, ładnie to wygląda. Ciekawe. Jest. Ziemia jest w sumie mokra, ale mi się wydaje, że podeschnie. Już tutaj to przejechałem na samym początku, to już już bieleje to, więc myślę, że jak za godzinkę przyjadę siać, to będzie optymalnie. Już podeschnie to trochę i będzie bajeczka. Na razie ładnie to zrobione jest. Bardzo ładnie. Dobra, jesteśmy z nasionami. Łubin żółty. Na razie wsypałem bez zaprawy, zrobimy kontrolkę. Próba kręcona robiona trzy razy i wyszło na to, że mamy tutaj sto, no dwieście kilo, sto dziewięćdziesiąt pięć kilo dokładnie wychodziło. Trzy razy było mierzone, dokładnie jest ustawienie D dwa, C dwa i tu mamy A jeden. Takie mam ustawienie, oczywiście na tym moim małym śmiesznym kółku. Trzy razy było robione, więc musi być dwieście kilo. Zobaczymy. Pojadę tamtą z powrotem. Próbka będzie od tamtej strony od miedzy. No i zobaczymy, jak to będzie szło.